Cześć, siema, Łukasz z tej strony i chciałbym Was zaprosić na nową serię o poszukiwaniach wykrywaczem metali na placach zabaw i streetworkach. Co w tej serii będzie można się dowiedzieć? Dowiemy się oczywiście, co gubią dzieciaki na placach zabaw i ich rodzice, z nimi przebywający, ich pilnujący. Pewnie jakieś telefony, bo będzie można znaleźć jakieś pierścionki, na pewno bilon, bo to najważniejsze. Co będzie nam potrzebne do takich poszukiwań? Mały pinpointer, namierzacz sygnałów, duży wykrywacz. Ja mam akurat Xp deus 2, ale każdy się nada, najlepiej z eliptyczną cewką. Ja mam akurat okrągłą, ale myślę, że sobie poradzimy. Mała latarka. I słuchajcie, i dlaczego nagrywam w takiej scenerii? Bo w takiej scenerii będzie cała ta seria. Będziemy nagrywać albo późnym wieczorem, albo wczesnym rankiem, żeby nie zakłócać spokoju na streetworkach i na placach zabaw. Także nie przedłużam bardziej i zapraszam do pierwszego sygnału. Pierwszy sygnał to mamy śrubę. 86. Teraz mam trochę. Musimy użyć pinpointera. Bo mamy, zobaczcie co mamy. O ja! Coś z medalika to jest chyba. Aluminiowe. Z takimi chińskimi znaczkami jakimiś. Potem na podsumowaniu wam pokażę dokładnie. Jeszcze obok mamy taki sygnalik jakiś. Ze zwykłym się miesza. No. Pół serduszka. Pół czerwonego serduszka. Elegancko. 58. I mamy pierwszego moniaka dzisiaj. Naszego. 50 groszy. Coś jeszcze? Lubią leżeć parami. O, tylko on sam. Widzicie, tu od wszystkiego wykrywacz pika. 71 na żywo jesteśmy. Jesteście na żywo. Tu coś.
Jest piątaczek, patrzcie. Na żywco. Na żywca. Dało się wykopać. Z którego roku? Nie wiem, jak wy to widzicie. 2021. Coś jeszcze? Zasypujemy i lecimy dalej. Żelazny sygnał jakiś. O, mamy kapsel akurat. Brzydki kapsel. Tu jeszcze dokładnie przyjdziemy. Dobra, idziemy dalej. 73. Co nam się wyłoni? Groszal? Tak, groszal. Tym razem 90. Mamy kapselek od wódki. Zabieramy oczywiście. Jeszcze mamy 80. Tam przekopniemy. 80 to może wróżyć dwójeczkę. Mało responsywny. Ten pinpointer. I co mamy, co mamy? Patrzcie, co mamy. Dwuja się uśmiecha dla nas. Do nas. 94. Pozdrawiam Marcina Brachola. 94 rocznik. Idziemy dalej. Patrzcie to. Ktoś tutaj był z wykrywaczem, bo jest takie dołeczki są pokopane. Płytkie. Ale ktoś tych głębszych sygnałów nie wykopał. Czemu? Nie wiem. Bardzo mieszany sygnalik. Znowu grosik.
Słuchajcie, taki głębszy sygnalik. Trochę zmiesza z żelazem, ale głęboki. Tu coś jest to. A, coś od czegoś. Jakiś pręcik tylko. Myślałem, że pieniążek głębszy. Tu mamy taki bardzo mieszany sygnał. Ale chyba warto wykopać wszystko, co? Co mówicie? Coś tu musi być. I znowu grosza mam. Kurde, trzeci grosz albo czwarty dzisiaj już. Ładny, płaski sygnalik 82. Gdzieś tutaj. <laughs> I się śmieje do nas. Dwuja ładna, świecąca. 2002 roku. Elegancko, to dzisiaj już coś jest. Jeszcze z drugiej strony obejdziemy. Ogólnie placyk przeszukany, widać. Ale kiepsko, bo ktoś nie umiał korzystać z wykrywacza znowu. Albo to jest po prostu przewaga Deusa. A tutaj, o, coś tu jest. Zwykły sygnał. No. Znowu grosik. <laughs> Albo ktoś specjalnie grosików nawysypywał. A tu wykopany taki dołek i kapsel wyciągnięty, bo on ładnie bił na pewno. Tu też na pewno coś będzie. Kapsel. Mimo włączonej dyskryminacji, kapsel i tak pokazuje.
Dobra, to już chyba wszystko na tym placyku. Ostatnio. To też już ktoś rył koło tej ławki. Taki mieszany sygnalik. Może to być kapsel. Ale nie, ale jest nasze 10 groszali. A biło gorzej niż kapsel. Także na takich placykach musicie wiedzieć, żeby wykopywać każdy sygnał. Nawet ten żelazny. Słuchajcie, zapraszam Was do podsumowanka dzisiejszego wypadu. Zobaczcie, co znalazłem. Jeszcze tak od boczku. To są śmieciory. Śruba, kilka kapsli, zrywki. Asfaltów to jest takie serduszko. Te chińskie cosio. I prawie dyszka. Także prawie dyszka. Muszę Wam powiedzieć, że moim zdaniem baja. A co Wy o tym sądzicie? Dawajcie znać w komentarzu. Dawajcie łapy w górę. Subskrypcję oczywiście. No i do następnego.